Minecraft, pirackie opowieści. To jest nieprawdopodobne po prostu. Co tu się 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 się, wróć, od nowa. Nie do wiary, co tu się otworzyło w ogóle. Zaraz, zaraz. Przypłynąłem według mapy, przecież wszystko jest okej. Dobra, no, tak czy owak, trafiłem do portu, martwy pirat, czy jakoś tak. Dawno tu już nie byłem i co? Wszystko zniszczone. Jedyne, co przetrwało, to to. To, to, to. Co, jakiś tam wygląda jak domek w jakimś, kurde, w, w środku ziemi. Tylko czemu wszystko zostało zniszczone? Co tu się narobiło do jaśnej anielki? Hmm. Kurde, dobra. I może się jakoś uzbroję chociaż. Co to było? A, kałamarnicie, ośmiornicie. Dobra, uzbroję się chociaż w miecz, żeby w razie czego móc się obronić. Przed tym czymś, co tutaj zniszczyło całą wioskę. O kurde. Nie, zaraz wpadnie do wody. Dobra, to wrócę się z powrotem w takim razie. Kurde, południe już. Niedługo coś będzie, zapadnie mrok, pewnie będzie ciemno. I w ogóle. Hmm. Do wody może trafię. Idź! O Jezus, moja głowa, aż mi się zakręciło. O Jezus, ała. Dobra, i... Kurde. No nie słychane. Takie dziury, tu wody pełno. A tutaj co? Też dziury. Ja pierdzielę. Kurde, pewnie została zniszczona jak nić albo trzęsienie ziemi. Może tam coś, ktoś mieszka tam w środku. Kurde, no idę, idę. Wejdę do środka. Zobaczcie. Mój stateczek. Kurde. Halo? Tam ktoś był! Widziałem. Halo. Widziałem, widziałem. Halo! Panie! Panie!
Nie strzelaj pan! Panie, nie strzelaj!
Panie! Ojej! Kurde! Panie! Jakie nie strzelaj, panie! Ja mam miecz tylko, nie mam...
Armatę masz!
Nie mam armaty przy sobie, panie!
Masz pewnie.
Panie, nie będę pana strzelał.
Jak to?
Uspokój się, że pan. Słuchaj, panie, co tu się narobiło? Czemu cały port jest rozwalony w diabły?
No, no jak to?
Panie, szybko opowiadaj pan. Co się stało?
Jak? No to, to piraci!
Jak to?
Piraci rozwalili!
Zaatakowali, zniszczyli.
Zniszczyli!
Jak to? Kurde, coś podobnego. Inni piraci atakowali. Gdzieś wychadę. Panie, ale nie uciekaj pan ode mnie. Gdzie pan jesteś?
O, idę sobie dalej, no.
Panie! I przepraszam, dobra, bo tak trochę naruszyłem pana prywatność. Przepraszam, że tak wtargnąłem tutaj. Tak, witam. Jestem Jake, pirat.
Ała!
Przepraszam, że pana uderzyłem. Ale ma pan wielki nos. Jak kiedyś.
E?
<laughs> No nieważne. Panie, słuchaj. Y, jestem tu. Albo nie będę, e, nieważne, e, bo jeszcze się wyda wszystko i kurde mnie ograbi. E, panie, jestem tutaj, ponieważ podróżuję, panie. E, szukam takich różnych, tajemniczych, starych map jak ta tutaj. O, widzi pan? Dobra, nieważne, e, nie podgląduj. E, słuchaj, masz pan może takie coś przy sobie?
Może i mam. Kiedyś miałem coś podobnego w piwnicy, ale dawno tam nie zaglądałem. Jak pan chcesz, to po, pooglądaj sobie.
Mówisz, panie, dawno pan jeszcze zaglądał do piwnicy. He.
No tak, no właśnie to powiedziałem.
Ciekawe. Może mógłbym tam zajrzeć ogólnie?
No jak chcesz, to idź to, tylko uważaj.
Hej, dziękuję bardzo. Mogę obejrzeć mieszanko?
To tak.
Mieszkanko? Znaczy się?
Tak, możesz.
Okej. Kurde, żeś się pan tu urządził po tej tragedii narodów, widzę.
Wiem.
Kurde, a tutaj co? Łoti w mordę rąbany. Kurde, jacuzzi, pamiętam jak w przystani Blanco byłem i takie jacuzzi też było. Umiem włączyć nawet to, o. Proszę, o, zaczyna się robić cieplutko. Szkoda, że się nie rozebrałem z tego ubranka. Kurde, przykleiło mi się do ciała. Nie, cieplutko, uuu, nieważne, dobra, idzie, muszę iść dalej. Panie, dobra, to stwierdzisz pan, że y, w piwnicy coś może być.
Przecież ci to już mówiłem, głąbie.
Hmm. Kibel, no tak, kibel, a kibel. Tu masz, kurde, panie zapasy. Panie, mogę coś trochę tego? I wziąć jedzonka sobie, jak ma, masz tej skrzyni, bo to zapewne jest kuchnia, tak e, przypuszczam. Okej, dzięki pan.
Bierz.
Panu. O kurde, to wody też, a wody wziął. A dobra, weźmy wodę. Panie, dzięki pan za gościnę.
A nie.
Naprawdę ratujesz mi pan, panie, teraz życie.
Nie denerwuj mnie pan już więcej.
I głodny jestem troszkę. Ja, dobra. Nie, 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 mi się nie chce, dobra, wody się wypiję. A, ja, dobra. Okej, okay. Schowam to sobie o tak magicznym sposobem do kieszonki, dobra. Tu zapewne jest piwnica, bo nie widziałem nigdzie indziej innego wejścia. Kurde. Tak się trochę cykam, nie? Jednak ja się trochę cykam. Zobacz, gdzie w środku jest. I? O, o nie, ja pierdzielę. Proszę, proszę. Jakie tutaj mamy różne rzeczy. O fuj, co to było w ogóle? A tu, o Jezus, panie, panie dobrodzieju, tu masz pan jakieś gniłe rzeczy w ogóle. Weź tu pan zrób porządek. O, o proszę. Coś podobnego. Kolejna mapa czyżby? Tak, dobra, bo tu może inaczej. Mm, inaczej. Weźmy je połączę teraz. O. Tu. I odtwórzmy teraz mapy. Zaraz, to muszę w takim razie... Hmm. Weźmy jeszcze, muszę ją połączyć ze sobą. Dobra, w całości. Hmm, jakiś klej by się przydał. Chociaż bez kleju też chyba powinienem dać sobie radę. I, zamknę to. Hmm.
Dobra. I teraz może nad pieciem jakoś tak coś tworzę. Da się jakoś dzięki pieciowi to podpalić? Nie, nie da się? Dobra. To może inaczej. Nie. Dobra, to inaczej. Yy, spróbuję. Hmm. Pani nie masz jakiegoś drewna?
Nie mam, nie mam.
Kurde, nie będzie żadnego drewna. Dobra. Nie, nieważne, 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 nie było tematu, jak łąbiłem się po prostu, okej. Połączmy te mapki. O! I o to chodziło. Jedna mapka stanowczo wystarczy. E, niż dwie, dobra. I teraz sobie ją obejrzę. E, tak, tak, tak.
Ty!
E.
Won z mojego domu, mam cię dość, wypad!
No dobra, przepraszam, już tego, się zbieram powoli, nie?
No już, wypad!
Kurde, ciozia charakter, ciozia charakter. Nic tylko won mi z domu i tyle. No, wywalił mnie. Kurde. Dobra, obejrzę sobie tą mapkę na, w takim razie szybko w domu. Znaczy, w jakim domu? Na statku chodziło mi. Kurde, nic nie widzę. Y, się złapałem, dobra. O! Jestem na miejscu. Jesteśmy teraz w domu właściwie, tak naprawdę. Dobra. Y, kurde, tyle, tyle, kurde, podróżować i... Hm. Kończyć na razie kolejną część. Dobra. Takim przypadkiem jakiegoś wywłoki jednego, który kurde jeszcze mnie wywalił z domu. Zobaczmy. O proszę, dobra, dobra. Robi się ciekawie. Odpływam w takim razie. Odpływam, nie ma na co czekać. I zabieram się za szukanie reszty. Dobra, dobra, dobra. Mogę to sobie na razie poodkładać. Kompas tylko zostawię i mapy, dobra. Okej, zatem ruszamy dalej. Hej. Kurde, się płynie i płynie długo strasznie. Ech, dobrze, kurde, chociaż no, się pomyliłem, kurde, we wszystkim normalnie. Trzeba ten maszt na szczęście teraz zreperować, póki jeszcze płynę. Mm. Ja bardzo nie wiem, gdzie mam płynąć tak naprawdę. Płynę po prostu przed siebie. Może jakimś cudem coś się dziwnego stanie, nie wiem, no. Kurde, nieważne. Dobra, na szczęście spotkałem po drodze płynąc sobie jakiegoś handlarza, zamieniłem się e, z nim na, o to właśnie, na drabinki, które mi pomogą e, w naprawie mojego masztu dzięki magicznej wełnie. A oprócz tego wymieniłem się właśnie za butelki i parę jedzenia. Dobra.
Kurde, żeby to szkło stukło normalnie. Ja nie wiem. O, wow, już kurde mać, no jeszcze i tego brakowało. Ech. Posiadam dwie mapy, właściwie jedną i, i tak, i tak. Nic mi po tym, bo kurde, nie wiem, gdzie mam płynąć konkretnie. Znalazłem się w przypadek tak naprawdę drugi skrawek, drugi skrawek mapy. A, wysiepka jakaś. Drugi skrawek mapy, on też coś chyba jest. Eee, poruszając się dzięki kompasowi. Nie wiem w ogóle czemu wcześniej przypomniałem, że dzięki mapie, skoro mapa prowadzi mnie dopiero do czegoś, a nie do tej, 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 tej całej... Eh, kurde. Eh, no nie dosięgnę. A nie do tej całej zniszczonej, no, pirackiej oboziu, bandery, nieważne, Jezus, wszyscy wiedzą, o co chodzi. Kurde, teraz by mi się przydało coś tutaj podłożyć. Muszę wykorzystać jeden skrawek, żeby tam wejść. Albo weźmy, nie, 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 zlikwiduję po prostu to. Weźmy, uda się. To znaczy zdejmę. Zdjąć to muszę przede wszystkim. Dobra. Okej, zdjęte. Teraz mogę sobie spokojnie wejść na górę. Jedź. Gdzie jest ten zniszczony maszt? W ogóle jak ja tam wejdę, pytanie. Muszę na samą górę w takim razie wejść. Kurde, żeby to coś się normalnie wydarzyło. Kurde, nie mogę wejść. Jezus, nie umiem chodzić. Dobra, na samą górę. O, okej, pięknie widać wszystko. Coś podobnego. Ech, dobre jest życie bycia piratem. Tylko szkoda, że tak bez załogi. E, nieważne. Dobra. Tu, chyć, chyć. Chyć, naprawiamy maszt. Jest tu jeszcze jakaś dziura? Nie ma, nie ma, nie ma. Tu są dwie. Zobaczmy jeszcze tutaj sobie. Tak samo. <gasps> O nie wierzę. Udało się zatem! Wszystko jest dobrze. Kurde. Zatem udało mi się dotrzeć w odpowiednie miejsce. Coś podobnego. Jakim cudem. Kurde, to szczęście moje. Coś takie niesłychanego po prostu.
Z tego wszystkiego wpadłem do wody. Szlak by to trafił normalnie. Ne. Kraulem, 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 kraulem. Nie umiem pływać kraulem na plecach, bo na plecach bo to... Dobra, nieważne. Wydostać się stąd muszę jak najszybciej. Tą drabinkę później usunę, chyba że tam już buduję bocianie gniazdo. Nie, ła, kurde, już drugi raz muszę likwidować te kraty normalnie. Ale nie, bo bez tego to nie, nie będę mógł w ogóle... Nie będę mógł w ogóle wtedy ani trochę... Y, no, y, z moich zdobytych rzeczy na dół dawać. Kurde, źle się czuję w ogóle, chyba choroba morska mnie dopadła. Przez te ryby jego tego typa, co wcześniej znalazłem u niego mapę. Dobra, biorę łódeczkę. Okej. Dobra. Wyruszam w takim razie teraz na spotkanie ku przeznaczeniu mojemu. Biorę wszystko, co mam tak naprawdę. Skąd ja mam dre-, drewnianą siekierę? Coś dziwnego się dzieje na tym pokładzie. Mapę też weźmę, może przyda. Drewnianej siekiery nie potrzebuję. Skąd ja to mam? Kurde. Mm, mm, jakiś taki, nie, nie mam ochoty na jedzenie jabłka teraz. Kurde, kto by pomyślał, no no, kto by pomyślał? No ale kto by pomyślał o tym? Płyniemy. Płynie zatem. Kurde. Coś podobnego. Udało mi się znaleźć to, czego tak długo szukałem. Nareszcie. Szlak by to trafił w ogóle. Zobaczmy. Zobaczmy, co tam będzie. Cóż to takiego? O proszę, jak się prezentuje wspaniałomyślnie, nie do wiary. Co to jest? Na drzewie kosmici? Wiedziałem, że ufole zawsze nas kiedyś nawiedzą. Od początku to wiedziałem. Wiedziałem. Klamarnice. Klamarnice wynocha. Kurde. Coś podobnego. O nie. O, dziwne. To te krowy tak na to działają. Była i nie ma łódeczki, a raczej jeść. Nie była i jeść. O ja pierdzielę. Co za piramida. Niesamowicie. Co to kur... Królik! Panie królik, panie, panie króliku, czekaj pan, czekaj pan. Nie uciekaj pan ode mnie. Panie, panie króliku! Nie, kita sobie. Co, kurde. Ała! Kaktus. Kurde. Coś podobnego. Według mapy teraz się w takim razie muszę kierować. Pierdziele. Hmm.